Idziemy na wości. Adaś. I co tam? Witam ponownie. <laughs> Adaś nie domara. <laughs> Nie domara.
A ja trochę przychorował, kurde, ale już przechodzi choroba.
No, chyba dobrze przechorował. Jedynie Kazik chyba.
Ja cię zaproszę do siebie, kurde, na kąpielisko, kurde, tylko musi troszeczkę kurwa, pogoda być, kurwa, taka lepsza, nie?
No, bo to taka różna jest.
No, się wykąpiemy, się pucujemy, kurde, na jeziorku, elegancki, kurwa, czyściutka woda, krystaliczna jest taka, kurde.
dwadzieścia trzy. Różnie. Aha.
Ja to zawsze na kładkę stał i patrzył, kurwa, jak ryby pływają, nie? Bo, wiesz, bo lubię popatrzeć, kurde, na, na ryby, jak, wiesz, pływają, kurde, wiesz, pod kładką, nie, kurwa, to.
Mhm. No, no, no.
Tylko, wiesz, trzeba cichutko, kurwa, podejść, kurde, i, kurwa, to widać, kurwa. I takie sztuki, kurwa, pływają.
Aha.
A trochę przychorowałem, to zjeść nie mogę, kurde, bo, bo nie mogę.
Powinien coś na siłę jeść, żeby mieć siłę troszkę, wiesz?
Weź, weź na siłę, kurde, to. Ja ledwo, kurde, jedną bułkę wcisnął na siłę, kurde.
To podpij trochę, to ci się lepiej żołądek otworzy. Jest ściśnięty pewnie.
No jak nie?
Sam alkohol, sam alkohol.
Ja, no ja na siłę, kurwa, mówię, wątróbkę żeśmy zjedli na siłę, kurwa, to wiesz, po kawałeczku, po kawałeczku.
Ja tak wiem, jak patrzę łysy, to tutaj za, za wysokich kurwa lotów nie ma, żeby, żeby sobie poprawić życie. Jak przychodzę do was przez codziennie, co nie? To widzę, czy to się da w dobrym kierunku pójść albo nie. Siedząc tutaj, to nie ma rozwiązania.
Tutaj nie ma rozwiązania, no, poważnie, tu nie ma z perspektyw do góry, żeby się ruszyć stąd. To jest tak jakby osta- ślepa uliczka, ostatni za, ostatnia uliczka. No. No, jak, jak się podoba komuś, to wiesz, przyjdą, wezmą, jak nie podoba się, to tak jak mario, marionetki gracie w teatrzyku. Kiedy się komu chce, to przyjdzie, zobaczy.
Nie, dosłownie, dosłownie tak mówisz, kurde, że tak jest, jak marionetki, kurde.
No tak, jak marionetki w cyrku byście, jak w zoo. Chce, chce, chce takiego, przy, chce takiego, bierze takiego, chce takiego, bierze takiego.
Weź.
To albo pomagamy wszystkim, albo nikomu. A nie, że ja se wezmę tego, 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 a, a zostawię tego, tego, tego. A jak mi się przyś- będzie chciało, to se go wezmę albo nie wezmę.
Właśnie, dokładnie, kurde, no.
No, bo to tak wygląda.
Dosłownie, kurde, dobrze mówisz, kurde, i mądre słowa.
Bo to tak wygląda, no, no, no nie powiedzmy, no. Jestem codziennie i widzę, co nie? Czy, czy, czy macie pomoc tą, czy nie, tak? A to wygląda tylko dla tych, co, co się chce, to wybierają sobie.
Dosłownie, kurde, no.
A wy teraz co?
Ale z tego mają korzyść, kurde, i to wielką, kurde.
No korzyść korzyścią, no ale po, to miało być pomoc pomocą, tak? No te, też chodziłeś, tu byłeś na tym, na tym, na tym, no a, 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 a jesteś tu.
No jak nie, kurde.
Zamiast na, na przykład być w tym momencie,
Nawet na noclegownie, kurde, albo no, no.
w ogóle być na przykład z nimi przy jednym stole i, i też być czyszczony z tego brudu, doprowadzany do ładu, tak? A nie, a wezmę se ducha, wezmę se tego, wezmę se tego. Taka odliczanka denerwująca. To tak jak ja bym przyszedł i tobie dał, a tamtemu nie dał, no.
Nie, byliśmy u Janka, kurwa, teraz, byliśmy, kurwa, to poczęstunek poczęstował, kurde. Wiesz, u tego, kurde, tego, wiesz, którego.
No, no, na, no wiem, no.
Na Czeczeni, kurde, bo akurat żeśmy wrócili stamtąd, na Orzeszkowej, no.
Tak, tak, na Orzeszkowy.
Głodni jesteście? Coś mam tu, upichciłem, kurde, no to dał tu, jak to trzeba, trzeba, to trochę się, kurwa, tam się przegryzie, jak się da radę, kurde, to. Byliśmy, kurde, i wróciliśmy, kurde, z, z Kazikiem, a gdzieś Kazik, kurde, gdzieś. A już Staszka to, kurwa, już nie widzę, kurwa, go tam chyba, nie wiem, gdzie on, kurwa, znikł.
No na, na działkach jest tam z, z tym, z duchem i resztą, z Jankiem, z Gośką.
A, no, gdzieś tam, gdzieś tam poleźli, kurwa, to, to, kurde, to.
No tam, no. Nie wiem jak tam dokładnie miejscowość, no ale...
A ja nawet i też nie wiem, kurde, Pawełku nawet,
Ja znaczy wiem, ale tam nie będę mówił, bo to... No.
nie, no to,
Jest na tym, czy nie na nagraniu.
Mnie to tam w sumie w dupie mam, ale o to mi chodziło, że jak pomagać, to pomagamy albo wszystkim, albo w ogóle, tak?
No tak, no.
A nie sobie wybieramy komu lepiej. Wszyscy macie też jedne żołądki i wszystko, tak? Nie ma, nie ma różnych żołądków człowiek.
Ale dzięki, dzięki za derę, kurde, chociaż przynajmniej, kurwa, się wygrzeje, kurde, bo tak ostatnio się przyziemił, kurde, że ledwo przeżył, kurde.
Aha.
Jeszcze nawet to poduchą się, kurde, ukrywam. To, to mam, to, to,
<laughs>
bo tak się przyziemił, że, kurde, się był na włościach był, kurde, wiesz, to, to pochlali my trochę, kurde, tam w trawie spali, kurwa, to to. No to myślisz, że nie? Wiesz, ale mówię, kurwa, no trzeba czymś się przykryć, kurwa, jak dali mi, kurwa, nura, kurwa, za tym, za sklepem, kurwa, to to.
A?
A teraz się odwdzięczyło, kurde, że. <laughs> Ale się wygrzeje człowiek i będzie w porządku, kurwa.
<coughs> To co, łysy, chcesz się położyć na jeszcze? Jeszcze się kładziesz?
No jak nie, kurde, nic pewne, kurwa, muszę się wyrzec, kurwa, bo gdzie ja pójdę?
A o której poszłeś spać?
A i późno, kurde, jak my chlali, kurwa, całą noc, kurwa, to co tam kurde.
Całą noc chlaliście?
<laughs>
I to i jeszcze nie dokończyli sta. Przecież to macie tu, tam, tu i tam na, na co znowu na co.
Mówię, chlali mi caluśku noc, kurde.
Dzisiaj przyjdę do was w nocy, bo dzisiaj jestem, nie, tutaj to, to, to przyjdę sobie, posiedzimy z dwie godzinki.
No jak, Pawełku, no kurwa.
Kurwa, a na pożegnanie jak to mówię.
Trzeba, bo ty ruszysz trasę, nie?
Mhm.
A ty jesteś przyjaciel, kurde. A weź tam, ja jesteś
No przyjadę lada moment, nie bój się, przyjadę. Ja jadę tylko dupę zawieźć.
No. A ja, aby, aby kurwa, tylko wychorować się, kurde, o.
Jak...
Ale zasobnik mam, kurwa, to tam jakoś tam, kurwa, się przeżyje, kurwa.
Dokładnie, no. Tam chyba nie jest aż tak źle, co nie?
No,
W tamtym, w tamtym sektorze.
trochę przychorowało się, kurde, to się przychorowało, to normalne, kurwa, to je, każdemu się może zdarzyć, kurde.
Za... Jak, jak, jak zaczniesz, to w dwie godziny, w godzinę byś wyzdrowiał. Po, ty, po tym, co tam po lewej stronie twojej jest.
No, a na, na bankowo.
<laughs> Od razu nogi by ci chodziły i wszystko.
Mówię, ja się przeziębił, kurde, jak ten deszcze takie były, kurde, tak napierdalał.
Nie, wezmę ci, nie, wezmę ci zaraz aspirynę, bo ja się prześpicie, ja wracam, kółko zrobię i wracam. O, bo ja te, dzisiaj spędzę z wami trochę czasu.
Nie, to...
Bo, bo je,
A jest gdzie legowisko, zobacz, jedne, drugie, kurde.
znaczy nie chodzi o spanie. <laughs> Ja mam jeszcze, jeszcze do jutra mam gdzie spać, jak to mówią. <laughs> To jeszcze...
A ja, a ja muszę się wygrzać, kurde.
Tak. Yy, ja idę zaraz na, na Armii Krajowej po te, do tego ciu, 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 po ciu, ciuszki, bo tam teraz pięć złotych kilo, to wezmę ich, złapię z dziesięć kilo, to wam przyniosę.
Ta choroba minęła mnie, kurde, bo
Będziecie se przebierać.
dla mnie tylko potrzebne portki są, kurde.
Tak, przebierzecie se sami. Ja czekałem tylko, żeby sobota była, żeby można było wziąć wagowo. Bo w czwa- czwartek jak byłem, to...
No, my, my, żeby pojechać do Śląska.
Tak, żeby wyglądać, żeby was do autobusów puścili.
No właśnie, o to chodzi. Tylko portki mi potrzebne, kurwa, tam.
No, bo, bo w te... Tak, do, nie, portki i góra, bo ciepło jest, co nie? No to jakby...
No jak nie, kurwa.
To koszula, no. A, maszynki chcesz do golenia? Chcesz się ogolić, mordo?
A ja gdzieś, kurwa, tam pochował, kurde, gdzieś na słupek położyłem, kurde, na słupki panek.
No to z Biedronki wezmę, no. Zobaczy, kto jest, no. Jakieś mydło się weźmie, bo będziesz niedługo, jeszcze świąt nie ma, a za Mikołaja już robisz.
No, kurwa, broda rośnie, kurwa.
No, rośnie, rośnie. Z dnia na dzień. Jak się pod...
No jak nie?
Jak jeszcze się ją podleje, to tym bardziej. <laughs> Bardziej urosnąć.
No jak będziesz mógł, to weź.
Wezmę, no mordo, dlatego ja pytam, co tam potrzebujesz tam, nie patrz na to, że tam złotówki.
A jak pojedziemy na wiochę, kurde? Gdzie, kurwa, jak pojedziemy, kurde, jak, jak łachudry?
No.
Wiesz, tam sołtys jest, kurde, ten jest tamten, kurde, jest, kurde, i jeszcze kierownik, kurde, to wiesz, to, kurde, to trzeba wygląd mieć, kurde, żeby tam pojechać, kurde, no tak czy nie, kurde, no to
Mhm. Tylko mówię.
inżynier, kurde, jeszcze, kurde,
Jeszcze łysy byś mógł wyjść z tego, wiesz? Oglądając ciebie tego, widać, że jak, jak wyszłeś z tego na przykład, z tej oczyszczalni, czy co to jest tam, ogrzewalni, no.
ogrzewalnia.
No to przecież wyglądałeś jak normalny człowiek.
No jak nie to?
Ogolony, wykąpany, no. Jeszcze widać, że jedyny, który siłę miał to zrobić, bo Stasiu ani nic, to dupa chcieli. Nic się nie wykąpali. Oni tam na wino poszli, no nie. No i byś mógł stanąć, odkręcić się od tego izolacji. Jeszcze młodszy jest, wiesz, jeszcze masz tą krzepę, kurwa, myślenia.
Jedynie, kurwa, tylko trzeba jechać do Bajora, kurde, i, i się wykąpać, kurwa, porządnie.
Ja ci powiedziałem, ma...
Tylko, jak ty mówisz, mydło trzeba mieć porządnie.
zaraz będziesz miał. Do, do dzisiaj ci załatwię.
I idę pekiem walem, kurde, i jesteśmy na miejscu, kurde.
No pewnie.
Mówię, to, to nie ma problemu z takim mydłem czy coś. Tylko mówię, żebyś najlepiej przestał grzać w palnik, to mówię, wiem, że te pierwszy, drugi dzień będzie najgorszy, żeby zeszło.
Nie no, jakoś trzeba to jakoś, kurde, jak to się mówi,
Tylko że wiesz, będziesz szedł im dalej, tym gorzej, a nie lepiej.
przechorować trzeba, kurde.
Tak. Bo niektórzy fakt przychodzą tutaj, żeby sobie bekę pocisnąć albo coś, to dadzą wam te wina, srina i później bekę cisną, ale...
Ja tylko chcę przechorować kurwa, swoją chorobę i to wszystko, kurwa, bo przychorowałem jako, kurde.
A jak przy... będę tutaj czwarty raz, no to... To nie, to, to nie będę tak tego, ja, bo chcę wam pomóc, a nie... Wino to winem, to tam w dupie to...
No tam wiesz, tam wino to się wypije, zaraz się wyjście i chuj tam wiesz.
No, no, no właśnie, no. Człowiek pijący, no kurde, no. Każdy, kto nawet ogląda, to wie, o co chodzi, no. Mógłbym to robić przy wygaszonej kamerze, a mógłbym i by nikt nie widział, tak?
Nie, nie, no tak.
No.
Trzeba odchorować, ja no muszę swoje odchorować, kurwa.
No. Ja, tam nie ma co, nie ma co okłamywać, nie, bo, że czy wy pijecie, czy wy nie pijecie.
A, a później, a później się poleci.
No kurwa. To, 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 to ciekawe, co to by było chyba. To nie picie? <laughs> Tego...
Nie, ja pozbierał, kurde, żeby to wynieść, kurde, nie?
Widzowie macie, to jakby to można było oddawać, butelki te zwrotne by były, to oni by każdy jeździł samochodem klasy S.
No, wszystko by zbierali, kurde.
No, no, no normalnie. Tutaj góra, góra tego jest, to nie jest sto butelek albo dwieście, tu jest mm, tysiąc, tysiące.
Jak to wiesz, się goliło, to kurde, to co?
Do piwnicy tam byś, tam, ta, ta, tam nie ma już wejścia, bo wina, butelki od wina zagradzają.
Gdzie tam? Tam byś zabłądził, kurde, tam byś tam wpadł, kurde, to byś się nie wydostał stamtąd, kurde.
No, no mówię, że tam wina jest tyle, żeby monopolowe dwa nie mają, łącznie przy, przy dostawie. <laughs>
<laughs> Żebyś wiedział, kurde, że...
Mhm.
Wiesz, tak o, każdy, wiesz, o, rzuci, tu rzuci, tam rzuci, to, wiesz, przychodzą, wychlają, kurde, i wiesz, i zostawią, kurde, i...
Dokładnie. Jak to będą, nie wiem, burzyć albo coś, to tutaj więcej śmieci niż cegieł zabiorą.
<laughs> Nie, na razie nie będę burzyć, kurwa, bo tu drogi nie będę robić, kurde, to na razie to zostaje, kurde.
A tam na zewnątrz, to co oni tam robią? Tam. Ulicę, tak? Tam będzie ulica pewnie nowa. Przy torowisku.
Będzie, będzie rampa przebudowana, kurde, bo jest w projekcie.
Albo jakiś przystanek dworcowy zrobią. Nawet.
Nie, tu rampę zrobią, kurwa, przeładunkową, kurde, wiesz, na czołgi, na samochody, kurwa, żeby dotarły na poligon, nie?
Do, no, na Ukrainę.
No, dlatego
Tutaj macie gdzieś blisko poligon, nie?
No jak nie? Bliziutko, w Orzyszu, na tym, na, na Bemowie.
Mhm.
I to potężny, kurwa, że tam ostatnio jak widziałem grzeli, kurwa, z haubic, aż się budynek trząsł, kurwa.
No. No. A ja przechodziłem przez Armię Krajowej w lewo, to jak górą poleciał, to aż strach taki dopadł, dopada człowieka.
No jak nie?
Nie wiem, o co chodziło, ale taki strach dopadał. Ty, mówię, no, uuu.
No jak, jak przypierdolo, kurwa, to, to równo, kurwa.
Dobre to było. Mhm. Mówię, że, że trzęsienie ziemi robią.
No jak nie, kurde. Przecież ja robiłem, kurwa, na tym, na poligonie, kurde. Przy haubicach, kurwa, jak przypierdolą, kurwa, to aż, kurde, ja to zawsze zatykałem, wiesz, tyczkami w uszach, nie, że no, stoperki te.
No, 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 stopery. No.
Jak przykurwia, to ci mówię, aż tylko, kurwa, tylko, yy, tylko dym napierdalał, wiesz, bo to wiesz, jak to przyjebie, kurwa, z takiej armaty, to
No, no, no.
ja to zawsze miał, kurwa, wtyczki, kurwa, bo, bo, bo walili z czołgów też, nie?
Mhm.
Z tych leopardów, kurwa, tam. To jak przy gwoździ, kurwa, to ja to zawsze, kurwa, wtyczki wtykał, kurwa, bo i wiesz, ile razy w rezerwie był?
No.
Siedem razy. A wiesz, kim jestem?
Mhm.
Plutonowym.
To no.
No. Mówię, to e, zawsze, kurwa, tych kadetów się, kurwa, szkoliło, nie?
To byś, to byś został, tak, byś został na, na państwówce, to byś teraz nie, na, na sto procent nie był to.
No. Ciągnęli mnie, kurwa, do armii, kurwa, ciągnęli, kurwa, na chama, kurde. Wiesz, szkoliłem tych kadetów. Wiesz, jako instruktor, nie?
Mhm.
Ciągnęli mnie na siłę, kurwa, do armii, kurwa, tam. A jakoś, jakoś się, kurwa, nie mogłem zgodzić, kurwa, wiesz, z tym, kurde, bo byłem, kurde, dwa lata czynnej i jakoś mi zbrzydło, kurwa, to wiesz, to, kurde, bo jeszcze, wiesz, jakiej jednostce byłem?
Nie chciałeś. Aha. No.
W Olsztynie, na tej, kurde, garnizówce, kurde, to, co wartownicza. A nie, go chuj zapali, mówię, a ja wolę, kurwa,
Mhm.
przeleżeć, kurde, że ciągnęli mnie, ale tam ja nie chciałem, mówię, to. Wiesz, wartownicza, kurwa, służba, to jest przesrana, kurwa, wiesz.
No, no. Cały czas na warcie, co?
No jak nie, jak, kurde, rozgonię wartę, a wiesz, tamtych trzeba zmienić, kurwa, niestety, kurde.
<laughs>
A wiesz, tam się niby doczekać, kurde, bo też oni muszą, kurde, wiesz, wrócić, kurwa, nie? Na garnizon. A jak ty się spóźnisz, kurwa, o godzinę, bo jak cię warta rozgonią, to co?
No.
Na nowo, jak troku brakuje, kurwa, czy, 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 czy pałatki brakuje, chuj, ci rozpierdoli.
Mhm.
I, a oni czekają, wiesz, żeby kurwa zmienić ich, nie? No taka prosta zasada wojskowa, no kurwa, że musisz wszystko mieć, kurde, no.
Na tip-top.
Tak, dokładnie. Nie byłeś, kurwa, w armii, to, to, to nie wiesz, co to jest, kurde, to. A ja tyle wart, kurwa, odpierdolił.
Ja byłem w wojsku. W Złocieńcu.
A tu niedaleko. A ja był najgorszej, kurwa, jednostce.
Nie, w, Złocie, w Złocieniec to nie, to koło Sta- Szczecinka bardziej. Wałcz.
Wałcz, no. A ja był w Olsztynie najgorszej, kurwa, jednostek, jaka może jest, kurwa, u nas, kurwa, istnieje.
No, w lewo. Piechota byłem, no.
Wartownica, kurwa, się nazywa tak. Wadąg, nie wadąg, kurde. To wszystkie po kolei, kurwa, to wiesz. A jeszcze obsługa poligonu była, kurde, że musieli, wiesz, bo jak przyjeżdżali, kurwa, żeby postrzelać, nie, to trzeba było normalnie poligon cały obstawić, kurwa, nie, to wiesz, na, na każdej rogatce, jak to się mówi, nie.
Mhm.